Witam! Dziś sprzedaję takie konto, co my tutaj mamy. Mamy dużo legendarnych skinów, tutaj epiki, tutaj macie. No, są, są tutaj podstawowe skiny. Tutaj co ten, no to tyle ze skinów, plecaki. Eee, konto nie wiem, ile jeszcze będzie kosztować, ale tak się prezentuje teraz. Teraz kilofy, tutaj mamy, od razu widać, że mamy tego, ten, nie wiem, jak to się nazywa, zapomniałem. Ten taki dobry kilof. O, lotnie. Od samego początku do góry, dobra, lecimy. Tutaj cyk. Żeby nie było, wszystko jest moje, zaraz wam mogę pokazać. Mamy tu takie fajne... Yy, mamy ten taki balon, nie wiadomo, o co z nim chodzi. <laughs> Ale nie wiem, jakoś go zebrałem w, chyba na początku rozdziału. Dobra, tutaj mamy jakieś randomowe emotki, już nie pamiętam wszystkich. Na pewno tam jest ee, Greedy.